Siemandero, tu Kebson, dawno nie było baru wietnamskiego aka Chinola, jak to się mówi potocznie, więc dziś zarzucę recenzję kurczaka z ryżem po sajgońsku z i tutaj jest problem, bo na szyldzie jest bar orientalny Anna, a w menu w lokalu napisane bar Hachn Pchuc Szczęśliwy, o tak. Kuchnia wietnamska, chińska, tajska, więc tutaj podeprę się Google Maps i tak jak jest napisane tam, czyli Anna bar orientalny i tak dam też w tytule. Dziś korzystając z okazji zrobimy wątek z najlepszymi chinolami, w komentarz wrzucajcie swoje rekomendacje, najlepiej z Warszawy, ale też no, ze swoich miast, bo też będę jeździł po różnych miastach, a wszystkie, które będą zawierać jakieś polecenie, to ja zaserduszkuję i sprawdzę sobie w internecie, co tam ciekawego serwują. Być może udam się tam w przyszłości. Ten dzisiejszy bar to w sumie nie z poleceń, ale wracałem z Trójmiasta pociągiem i przechodziłem z Dworca Wschodniego na Wileński i mówię, ale by zjadł Chińczyka. Starsi widzowie może pamiętają, ale nagrywałem kiedyś vloga z bicia rekordów długości kepsa przez Relax Kebab Radzymin. Swoją drogą, jak lubicie vlogi, to może wrócę do tej serii vlogowej, że tam będę sobie jeździł i nagrywał też coś z podróży, zobaczę, bo teraz w tym roku w ogóle zaniechałem tego projektu, pomysłu. Myślę, że warto może to kontynuować, bo upominaliście się co jakiś czas. Jak jest takie zainteresowanie, dzisiaj też możecie napisać, to ja się może wybiorę. A no i w tym miejscu byliśmy posilić się z ekipą podczas bicia tego rekordu. Był smaczny, więc dziś doczekał się oddzielnego odcinka. Zamówione czas oczekiwania to z sześć minut i w ogóle to mam problem z nazewnictwem, bo co lokal to ta sama nazwa dania, a inny rodzaj podania, o tak. Tutaj po sajgońsku okazało się być papką, ja tak mówię roboczo na kurczaka z warzywami i tym sosem sojowym i niestety jeśli chodzi o smak, to dzisiejsze określenie także tutaj też pasuje. Spodziewałem się czegoś w panierce, takiej kawałki kurczaka, tutaj po prostu smażony kurak z warzywami jest, jak na porządny bar przystało wietnamski, możesz dolewać sobie sosu słodko-kwaśnego i ostrzejszego wedle uznania. Te akurat były całkiem spoko, szczególnie posmakował mi ostrzejszy wariant, który miał dużo bardziej gęstą konsystencję, ale też nie waliłem tego jakoś dużo, bo danie samo w sobie zawierało sos sojowy. Kurczak miękki, wysmażony tak jak być powinno, za dwadzieścia złotych porcja nie była jakaś duża, więc głodny zjadłem to e, całe. Ale nie było też e, to nic takiego, co będę wspominał latami, tak jak pewnego chinola, o którym za chwilkę. Jako jakieś takie wyróżniające się danie, nie będę tego wspomina-, wspominał. Wyczuwalny był sezam, to sezam chyba ta posypka, no i smakowało to bardzo podobnie do sezamu, więc strzelam, że to sezam, bo nie pytałem, ale tak na czuja myślę, że to to, bo taki posmak, no. Gdzie całość też jeszcze przed przemieszaniem było czuć tego sezamu bardziej, nim całość zaczęła parować i przemieszać się z resztą składników. Warzywa w daniu też miękkie, smażone na woku, pewnie tyle, ile Bosia przykazała, bo co do technicznych spraw jakoś tam uwag nie mam, tylko co do smaku było to takie nijakie, takie zwykłe, że z, z czasem i raczej na pewno znajdowało się tam sporo e, wzmacniacza smaku w postaci glutaminianu sodu. Ryż spoko, nie był rozgotowany, surówka też taka typowa jak to jest e, wszędzie, taki wspólny mianownik wielu barów wietnamskich, bo to wszędzie praktycznie jest to samo. Dzisiejsza ocena to piątka, czyli zjadliwe, ale bez szału, no i czekam na wasze polecenia. Kiedyś w Warszawie jadłem prywatnie w lokalu Indyk Masło Czosnek, czy jakoś tak. I to był klasowy lokal, naprawdę, aż dziś, aż dziw, że nie zawędrowałem tam jeszcze z kamerką, ale jeśli jeszcze istnieją w dalszym ciągu, to postaram się to nadrobić. Dziś tak na szybko, bo i nie ma jakiegoś punktu zaczepienia, żeby rozgadać się bardziej. Pozdrawiam widzów, cześć.